Witam, witam, tutaj kanał Mikroświat. I tak, dzisiaj będziemy robić obserwację mikroskopową pod tym mikroskopem. I tak, na początku będziemy omawiać, co to za sprzęt, więc tak, to jest, może usiądę. E, To jest e, mikroskop optyczny Delta Optical Genetic Pro Trino. E, kosztował dużo, naprawdę nawet nie chcę mówić. I po, po drugie kamera mikroskopowa z tej samej firmy. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o sprzęt. To naprawdę jest laptop, ale to chyba, no wow, laptop. E, więc tak, na początku będziemy robić obserwację kilku ze- rzeczy, żeby nie było. E, więc to jest taki wstępny film, o czym będzie ogólnie ten kanał, bo ten kanał się... No ogólnie będziemy tu oglądać rzeczy pod moim mikroskopem. Nie będziemy tu chyba robić wię- więcej, ale myślę, że ten content Was naprawdę zainteresuje, bo wydałem za dużo pieniędzy na te rzeczy. Dobrze, na początku będziemy oglądać aparat szparkowy, tylko mi się musi sfokusować. Dobra. E, Jeśli ktoś nie wie, co to jest aparat szparkowy, aparat szparkowy to jest taki narząd, e, przez których rośliny oddychają, tak w sumie w wielkim skrócie. Ale go sobie obejrzymy, bo to jest ciekawe, naprawdę jeden z ciekawszych rzeczy, jakie kiedykolwiek widziałem. I teraz tak, włączamy mikroskop i patrzymy na laptop. I zobaczcie na to, wygląda to pięknie. Zrobimy sobie ogólnie omówienie tego, co widzimy na tym zdjęciu, bo wygląda to pięknie. Trzeba... O, wygląda to teraz idealnie wręcz na kamerze. Y, Więc tak, to jest aparat szparkowy. Tutaj widzimy aparat szparkowy i mówiłem, albo nie mówiłem, wygląda to dosłownie jak usto, jak usta. Zobaczcie, tutaj jest i przez to oddychają i wydychają rośliny. To jest naprawdę mikroskopowe, to ma może z trzy, no może nie trzy, ale z dziesięć mikrometrów. Mikrometr to jest jedna tysięczna milimetra, więc weźcie linijkę, zobaczcie na milimetr i naprawdę to jest naprawdę malutkie. No właśnie, e, i teraz tak, tutaj widzimy komórkę. To jest taka komórka, wygląda w sumie jak jakieś puzzle, bo kiedyś ogląd-, znaczy oglądałem. Układałem puzzle, które dosłownie wyglądało jak to. To jest chyba jądro komórkowe. Ale o jądrze komórkowym później, bo mam zaplanowane coś, gdzie widać jądra komórkowe, więc no tutaj widzimy ogólnie ten aparat szparkowy. Wygląda nawet ciekawie. I to chyba tyle. Yy. I teraz tak. Musimy wybrać z tego jakieś inne fajne rzeczy. Może ta rzecz, którą obejrzymy, jest przereklamowana i chyba każdy ją widział, ale i tak według mnie jest ciekawa, czyli skórka cebuli. Tak, to jest skórka cebuli. Chyba każdy wie, o co chodzi, więc nie bez zbędnego przedłużania.
Yy, dobra. Jak widać, nie widzimy nic. O, już widzimy coś. Dobra, chyba jest za duże powiększenie, coś mi się wydaje. Teraz chyba powinno być, o, lepiej. Teraz jest dobrze. Jak widzimy, tutaj jest komórka. No wow. Ale żeś zabajował. Dobra, e, tutaj widzimy komórkę. I, ta, i teraz takie krótkie przedstawienie tego, tej komórki. Tutaj, jak wcześniej nie widzieliśmy, tutaj widzimy bardzo dobrze jądro komórkowe. E, no, w jądrze komórkowym w wielkim skrócie jest materiał genetyczny i jest to w ogóle tak jakby stolica całej w ogóle komórki. I jest po prostu bardzo ważna. Tutaj widzimy ścianę i błonę komórkową, które chronią wnętrze komórki przed no, bakteriami, wirusami. Ale no nie zawsze działa. E, tutaj te małe coś, o tu, to jest rybosom i szczerze mówiąc zapomniałem, co on robi. Nie widzimy na tym zdjęciu jakichś więcej dużo rzeczy, bo to jednak nie jest mikroskop jakiś super badawczy. Może no nie był, nie jest to też super zabawkowy, no, no chyba widać, jak on wygląda, tak? No chyba da się stwierdzić, że to nie jest jakiś zabawkowy. Ale no nie jest to jakiś taki super badawczy, używany przez naprawdę nie wiem jakie korporacje. Więc no. Więc no tak to wygląda. Jądro komórkowe i są też takie zmutowane, które dosłownie wyglądają bardzo dziwnie. I nie mam pojęcia, co to jest. To mi się wyświetla cały czas i nie wiem, co to jest. Jak wiecie, to możecie napisać w komentarzach. Cały czas mi się to wyświetla. A, i tutaj widzimy jądro komórkowe, więcej jąder komórkowych. No i tak to wygląda. Widziałam gdzieś tutaj zmutowane, na przykład te jest jakieś małe, albo to, albo te. No nie wiem, tak jakoś to, albo te. Ta, ta komórka ma dwa jądra komórkowe. Jedna komórka, dwa jądra. No, więc mogą być też, albo na przykład ta, to jest też dziwne. Ale jak mamy właśnie te komórki cebuli, to widać zwykle te, albo ta, albo w ogóle ta, co to jest. No. Ogólnie ta kamera, którą kupiłem, to jest pięć megapikseli, więc no co to w ogóle jest? Więc nie jest tak źle, szczerze mówiąc. I teraz przejdziemy chyba do oglądania innych, mam nadzieję, że też ciekawych rzeczy. Obejrzymy rzecz, którą chyba każdy wie, co to jest i często ludzie od niej kichają, czyli pyłki. Pyłki. Czyli pyłki, tak. Te mikroskopijne dziadostwa, które robią nas, że kichamy, więc dajemy pod mikroskop. Zobaczymy, co będzie widać.
Już coś zaczynamy widzieć i sfokusuję obraz, o ile się w ogóle da. To jest w ogóle, to są te pyłki. Chyba nie wiem, czy, czy mi się uda. To jest chyba najbardziej, jak będziemy mogli potrafić. I tak to wygląda. Wygląda to szczerze mówiąc dziwnie, znaczy dziwnie. No wygląda to tak ok. Oczywiście kamera nie jest najlepsza. I no nie widać to tak, jak widać to pod mikroskopem, ale nie wygląda to źle. Naprawdę myślałam, że będzie widać gorzej, a wygląda to ok. Choć wygląda to bardzo mało, jak widzimy tutaj jest coś, o to, nie wiem co to jest. I tutaj jest ta taka główna komórka. I z tego to jest takie mini nasionka i z tego wyrastają normalnie rośliny, ale dużo ludzi kicha, na przykład ja, ja mam dosłownie alergię na wszystkie pyłki, jakie istnieją. No i jeszcze obejrzymy sobie na pewno jedną rzecz, to jest naprawdę bardzo ciekawa, ale następna chyba też będzie ciekawa. Trochę długa nazwa, ale na pewno ciekawa. Przekrój poprzeczny liścia, już nawet tu widać. Pod światem może będzie widać. Ała. Dobra, e, może jednak nie, to chyba nie był dobry pomysł. Patrzymy i coś, nic, okej. Poruszymy próbką i o, proszę bardzo, widać. Coś tam widać. O, proszę bardzo. Wygląda to naprawdę spoko. O. I jak widzimy tutaj komórki, to są komórki. No i tyle, to są w sumie komórki rośliny. Szczerze mówiąc, nawet jeśli to patrzymy pod mikroskopem, to wygląda nawet takie, nawet nie jest to małe, ale możemy dać większe powiększenie. To jest powiększenie, nie wiem, chyba to nie jest sto razy, bo kamera z jakiegoś powodu daje to wszystko o, większe. Na przykład pod mikroskopem to jest o wiele mniejsze. Znaczy większe, mniejsze. Nie wiem, jak to się, jak to powiedzieć. No i, no i tak to wygląda. Proszę bardzo, tu mamy jakieś takie większe komórki. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy rośliny mają komórki, jak to się nazywa, komórki tłuszczowe. Eee, no, tutaj są komórki. Jak te komórki są mniejsze niż te, które widzieliśmy w cebuli. Jak można nawet zauważyć, to jest już naprawdę duże powiększenie. A tak średnio jak widać tutaj na przykład jest. Tu jest, no ciekawe ile jest komórek w takim liściu. E, no, no i tak to wygląda. Tu jest komórka, tu coś jest takiego dziwnego, jakieś coś. Wygląda to szczerze mówiąc nawet spoko. To jest chyba, chyba z lekcji biologii, wiem, znaczy nie wiem jak to się nazywa, ale to jest coś, co transportuje substancje Z, z łodygi do reszty części rośliny. To chyba, to jest to właśnie. No. I dziękuję za oglądanie tego małego wprowadzenia i myślę, że, że naprawdę Was zas- zafascynował mm, ten filmik. Na pewno będzie więcej filmików tego typu, więc ja zmykam i niara.